Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z poradników do Assetto Corsa Competizione. No i dzisiaj chciałem co nieco wam powiedzieć o oponach, tak powiedzieć szczegółowo, ponieważ no, to jest najważniejszy element w ogóle w trakcie jazdy, ponieważ pięć dziesiątych P S I potrafi wam zmienić bardzo dużo, jeżeli chodzi o jazdę samochodem, więc no, mówiąc szczerze, powinniście zawsze celować w średnie ciśnienie na okrążenie około dwudziestu siedmiu P S I, czyli no musicie jeździć, lepiej jakbyście mieli jakieś coś do mierzenia właśnie, e, P S I w trakcie jazdy, czyli nie wiem, jakiegoś moteka czy coś, jak nie macie, no to radzę wam zaopatrzyć się. Ja to akurat dostałem, można powiedzieć, że od kumpla z gotowym presetem, ale gdzieś na internecie to powinno widnieć. I powinniście ustawiać sobie średnie ciśnienie w okolicach dwudziestu siedmiu i zera P S I i dwadzieścia siedem zero, żeby było na zagrzanej oponie, że już jak jedziecie z dwadzieścia siedem, co nie? To na suchy asfalt i w ogóle na każdy rodzaj suchego asfaltu. Dałem sobie deszczyk teraz po to, żeby no coś się tam plumkało w tle. Jakaś burza. <laughs> No dobra, e, więc tak. No jak ustawić po prostu dwadzieścia siedem P S I jako maksymalne na okrążenie, czyli będziecie jechać i dwadzieścia siedem zero to będzie u was max, to nic się nie dzieje, też jest git. Jakby no, straci się niewiele, jakby to nie jest dycha czy dwie dychy na okrążenie, to jest po prostu feeling z jazdy już bardziej wtedy. Więc co nie wiem, no bo jednak jak ustawiacie średnio dwadzieścia siedem, to, yy, to raczej planujecie mieć dwadzieścia siedem wjeżdżając w zakręt bądź okolice dwudziestu siedmiu. Więc tak, tak krótko. E, wszystkie rzeczy, które wpływają na opony, czyli toe wpływa bardziej na zużycie opon, camber tak samo, no bo jednak wtedy wewnętrzna część opony bardziej się zużywa. Caster raczej nie wpływa, z tego co wiem. No i ciśnienia właśnie. Większe ciśnienie teoretycznie zwiększa temperaturę rdzenia opony, ale zmniejsza temperaturę, temperaturę punktu styku opony, ponieważ jak jeździcie na większym flaku, no to wiadomo, wtedy ta powłoka opony się bardziej nagrzewa, a rdzeń się mniej nagrzewa, no tak fizyka, no. No i oczywiście jeszcze brake ducki wpływają, ale to już nieraz o tym wspominałem. Brake ducki wpływają na prędkość maksymalną, jak i na temperaturę hamulców oraz opony. Ponieważ jak stawicie mniejsze brake ducki, nagrzewają wam się bardziej hamulce, no i nagrzewają wam się bardziej opony, a w zasadzie temperatura rdzenia opony, czyli wtedy wam rośnie ciśnienie, czyli Na przykład jak ustawiacie sobie, o, jeździcie na trzy trzy kaczkach, breakduckach tak zwanych. Czyli jeździcie na trzy trzy, macie dwadzieścia siedem P S I, ale widzicie, że wam opony się nie nagrzewają na, na suchym asfalcie, bo na przykład, nie wiem, jest czternaście na osiemnaście, no to wtedy sobie zmniejszacie, wiadomo, breakducki. Z trzy na dwa to jest jakieś pięć dych, około pięć sześć dych P S I musicie w dół wtedy zjechać, co nie? Ale no. I na przykład zamiast dwadzieścia cztery osiem to macie dwadzieścia cztery dwa. Jak z dwa, trzy na dwa zmniejszacie. Ale kiedy na przykład mieliście dwadzieścia cztery osiem i na przykład jest wyższa temperatura, jest trzy, musicie iść na cztery, załóżmy z tyłu, i ciśnienie wam, załóżmy, skacze w górę i na przykład macie dwadzieścia siedem pięć, tam nie, dwadzieścia siedem trzy załóżmy, no bo jak z trzy na cztery idziecie, to jest dwie trzy dychy, cztery na pięć to są dwie trzy dychy, sześć na trzy to są już dwie dychy. Czyli no, dwie, trzy może, trzy, trzy, pięć. Nie jest takie liniowe, to jest nieliniowe, no bo ponieważ między dwa a trzy jest bardzo duży przeskok, a potem coraz mniejszy on jest. Czasami nawet nie warto ustawiać sześć sześć, tylko na przykład sześć trzy, sześć cztery, bo tył się wiadomo bardziej nagrzewa w trakcie jazdy. E, może w mniejszych temperaturach przód, ale w większych tył się nagrzewa. Więc na to musicie zwrócić uwagę. No i na sucho, no to właśnie o tak to wygląda, no czyli ustawiacie idealnie, żeby było dwadzieścia siedem średnio. Yy, I to jest idealnie, optymalnie, no to dwadzieścia siedem, żeby było w piku, yy, tempera-, yy, te ciśnienie opony. No i mm, no, no i tyle w zasadzie. Jeszcze co do na przykład temperatur. Na asfalcie optymalne temperatury opon są w okolicach między osiemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt pięć stopni. Więc właśnie musicie sobie breakduckami ustawiać tak, żeby się mieścić w tym wachlarzu. Nie chodzi o punkt styku opony, tylko o temperaturę rdzenia, którą macie na przykład na wyświetlaczu samochodu, bądź na... Yy, no tak, na wyświetlaczu samochodu macie, bo załóżmy tutaj w prawym dolnym rogu, niestety nie jestem w stanie teraz wam pokazać, bo myszka mi ucina. No ale tam nie wyświetla wam na tym wyświetlaczu opon. Więc albo tam musicie patrzeć, albo tutaj, ale no cię-, ciężary są, no bo jednak to jest temperatura w powierzchni ciernej opony tylko. Yy, no tak, no i to jest na sucho. Na mokro w najnowszym patchu, czyli jeden dziewięć pięć, nie wiem, czy to będzie działało na następne patche, ale w deszczu, jak, no to musicie pamiętać sobie o tym, żeby wet ustawić, jakby hamulce Niby trójki są najlepsze na deszcz, ale wszyscy jeżdżą na jedynkach. Nieliczne osoby jeżdżą na trójkach. Ale załóżmy, dobra, ustawicie sobie trójki, bo chcecie jak większość. To najlepsze ciśnienia, ale opony się wtedy zużywają, to są maksymalne. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Jest jakiś bug, dzięki któremu po prostu na tym najwyższym ciśnieniu opona ma najwięcej trakcji. To jest chore, bo idealnie celowaliście w to, żeby mieć dwa, dwa, trzydzieści P S I około, czyli między dwadzieścia dziewięć i pół a trzydzieści, ale nigdy nie przekraczać trzydziestu. No ale coś zepsuli w patchu, kunosi, no i najlepsze ciśnienie to jest maksymalne w deszczu. I wtedy wiadomo, ciśnienie wam będzie wywalało w kosmos, ale musicie patrzeć na temperaturę. Temperatura wtedy optymalna jest nie większa niż sześćdziesiąt stopni, czyli znowu bawicie się brake deckami tak, żeby y, opony wam się nie nagrzewały. No i wiadomo, to niby też wpływa w minimalnym stopniu na nagrzewanie się opony, ale jakoś nie odczułem tego, to może jest jedna dycha z zera na dwie dychy, więc yy, no, tak to mniej więcej wygląda. I myślę, że to wszystko, co potrzebujecie wiedzieć. No bo teoretycznie jeszcze dampery wpływają, ale szczerze nie odczułem tego. Bo to dampery tylko mogą zwiększać niby trakcję, ale to zależy. To bardziej chodzi o to, czy wasze auto się ślizga, czy nie. Jakby nie opłaca się ślizgać, nie opłaca się palić gumy na starcie. Idealnie, jeżeli chcecie dogrzewać opony, to musicie jechać na gazie i hamulcu jednocześnie. Czyli gaz, hamulec i jedziecie, tylko nie wiem, na maksa, tak żeby A B S i T C się załączało, tylko na przykład, żeby hamulec się świecił na czerwono i na zielono gaz. To wtedy macie idealnie, e, dogr-, wtedy idealnie dogrzewacie sobie koła, załóżmy przed startem wyścigu. No, czyli myślę, że to wszystko. Dajcie znać, czy wam się podoba. Jeszcze w najbliższym czasie pokażę się kilka innych poradników, takich krótszych. Mam nadzieję, postaram się przynajmniej to zrobić. Więc no, yy, dzięki za oglądanie, zostaw komentarz, co chcesz jeszcze zobaczyć i wbijaj na mojego Twitcha, link jest w opisie. Trzymaj się cieplutko i na razie.